Przywitaj się. <laughs> Kolejny odcinek i kolejne tematy. Jaki jest najlepszy prezent dla kobiety slash mężczyzny? Albo jak się dobrze oświadczyć?
Mhm. Pierwszy temat jest taki mm, podstępny, tak? Zbliżamy się do świąt, chciałabyś wiedzieć, co ci kupiłem. <laughs>
<laughs> Nie. <laughs>
Mm. Wiesz co? Wybierzmy może ten pierwszy, bo, bo jeżeli chodzi o drugi, to naprawdę nie wiem, co powiedzieć.
Dobra. Czyli najlepszy prezent dla kobiety i mężczyzny.
Mhm.
No dobrze, to zaczynaj. Temat zawsze jest trudny, bo co? Bo co na te prezenty kupić, nie? To jest po prostu...
No.
Chociaż nie zawsze, wiesz? Powiem ci...
Wiesz co, jak kogoś dobrze znasz, myślę, że nie ma problemu, ale też nie wiem, czy można powiedzieć modelowo, że dla kobiety i dla mężczyzny, bo każda kobieta jest inna, na przykład tu siedzi taka najwspanialsza i każdy mężczyzna jest też inny, więc mm, trudno dobrać, natomiast myślę, mm, oczywiście patrzę ze swojej perspektywy też, że dla każdego dobrym prezentem jest książka, pod warunkiem, że jest, tak, nie, pod warunkiem, że gdzieś uderza w tematykę, która go interesuje, tak, bo ktoś, kto nawet mało czyta, to jeżeli dostanie książkę dotyczącą czegoś, co, co go interesuje, to, to też będzie zadowolony.
Właśnie. Że czyta. Aha.
Nie wiem, jakaś pani kucharka, która nie, nie czyta, ale lubi gotować, to książka z ciekawymi przepisami też będzie dla niej dobrym prezentem.
Mhm. Dobra. Ja sobie myślę też, że fajnym prezentem jest to, co tamta druga osoba <laughs> chce. To wiem, taki banał. Ale jakby żyjąc ze sobą, no to czasami między słowami pojawia się o, ale fajna, nie wiem, książka, czy tam ale fajne coś i wtedy lampka się zapala i już wiemy, że za pół roku na urodziny możemy kupić to czy tamto. Ja też sobie myślę, że fajnym prezentem, jak się nie ma pomysłu na prezent, na taki drobny, to jest takie awaryjne, zawsze można coś samemu zrobić, upiec ciasteczka, zrobić mus yy, z daktyli kakaowych.
Tak.
To jest mój patent, jakby co, <laughs> jak chcecie, podam wam przepis. Szybkie, proste i bardzo smaczne. No, to myślę, że to jest dobrym prezentem. A jaki jest na przykład taki prezent, który ci utkwił w pamięć, który, którym, który ci się bardzo podobał?
Ostatnie książki, jakie od ciebie dostawałem, to było chyba w, w listopadzie, tak? Bo dostałem jedną książkę na naszą rocznicę znajomości, drugą na rocznicę ślubu.
Ale no, ty to jesteś dość prosty przypadek, bo jak ci się kupi książkę, <laughs> to ty zawsze będziesz zadowolony. No dobra, dobra. O, ja sobie myślę, yy, dobra, to ja powiem teraz, co ja takiego fajnego.
O.
Chociaż pewnie dużo było fajnych rzeczy, a potem ten yy, Coś, co ja bardzo chciałam, no to właśnie Biblia w oryginale, Nowy Testament, grecko-polski, no to dostałam i to jest taki prezent, który, no, który wspominam. I też y, sukienka, <laughs> którą mam właśnie na sobie. No, to też jest prezent, który ja bardzo chciałam. No, i się na urodziny się tam dostałam.
Ale widzisz, to co ciekawe, oboje wspominamy prezenty z ostatniego czasu.
Właśnie, tak sobie myślę, że tych prezentów, ja tak sobie myślałam, że zapomnimy o bardzo dużo prezentach, które były super, ale że to minęło dziesięć lat, wiesz o co chodzi, nie? Tak.
Tak, że właśnie wspomina się te niedawne prezenty, czyli być może wcale nie trzeba do tego tak wielkiej wagi przykładać, dać coś, co komuś sprawi przyjemność, co, co jest ważne dla tej osoby w danej chwili, ale też trzeba mieć świadomość, że, że to nie będzie pewnie latami wspominane, tak?
Mhm. Sukienkę będę, wspomi- będę wspominać. <laughs> A co na przykład myślisz o takich prezentach związanych z pasją, z zainteresowaniami?
Jeżeli ktoś podziela tą pasję i, i ją rozumie, to jak najbardziej. Natomiast jeżeli ktoś jest laikiem w danej dziedzinie i chce kupić komuś coś, co jest związane z jego pasją, może totalnie nie trafić, tak? Może trafić coś, co jest rzeczą, nie wiem, taką zbędną, powierzchowną, tak?
Zbędną, niedobrej jakości, tak.
Jakąś książkę, której wydaje mu się, że o, fajny poradnik związany, tak jak tobie można kupić na przykład z fotografią, a dla ciebie to będzie coś, co, co jest taką podstawą, że w ogóle tego nie potrzebujesz, bo już wszystko umiesz, więc, więc to jest też ryzykowne, trzeba albo tą pasję podzielać, albo, albo po prostu, tak jak mówiłaś, usłyszeć od tej osoby, że chciałaby takie coś.
Mhm. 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 Tak. Ale wiesz co, powiem Ci, ja tam kiedyś dostałam prezent, który jest związany z moją pasją. Yy, I nie był to może jakby totalnie to, co ja chciałam, bo jakby, bo jak ja bym sobie wybierała, to było, to bym wybrała coś innego. Jest tam przydatny, ale powiem Ci, że to, że ktoś pomyślał i po prostu ktoś kupił mi totalnie tylko dla mnie, że wiedziałam, że to nie są, nie wiem, czekoladki, tak? <laughs> Kwiaty i czekoladki, zawsze ten, nie? Taki prezent, który zawsze można kupić, to mnie to tak ujmuje za serce. No i tak, wiesz, no, no podoba mi się, ale z drugiej strony, no można nie trafić i często jak to jest z pasją, to, to można nie trafić, nie?
Szczególnie jak ktoś tej pasji nie zna, tak? I, i jej nie rozumie. Natomiast takie hmm, mi się kojarzy takie modelowe prezenty, jak nie wiadomo co komuś kupić, to jakiś kosmetyk czy, czy coś takiego. Często jest dawane i to jest taki wyraz, no nie wiedziałem co, co ci kupić.
Mhm. O, ja wiem, tak sobie myślę, że fajnym prezentem dla y, młodych rodziców to by był, załóżmy, bon na dwie godziny wolnego czasu, przychodzę, opiekuję się dziećmi, a wyjdźcie na randkę, nie? To sobie myślę, że to by taki prezent, jak tam będziemy mieć dzieci, to fajny jest. <laughs>
A czy takie prezenty właśnie bony, bilety gdzieś, to też są fajne, tylko też nie wiem, jeżeli miałby ktoś kupić Takie jak są teraz bony, że do wszystkich sklepów w centrum handlowym, to jest też taki wyraz, no nie wiedziałem co.
Aha. Mhm. Mhm. Zamiast, zamiast pieniędzy dam ci bon, no.
Natomiast
Ale z drugiej strony, no nie wiem, nie, nie wiem, czy wolałabym dostać kasę, czy wolałabym dostać bon, wiesz? Bo mi się wydaje trochę, że jednak bon to jest...
no ktoś musiał iść i się postarać o niego.
No właśnie, a kasa tak, yy, nie mam co, dobra, <laughs> to wyciągnę kasę, nie?
No tak, tak, co do tego to masz rację, natomiast mówię, no jeżeli to jest bardziej właśnie na, na jakiś konkretny, nie wiem, do konkretnego sklepu, czy w konkretne miejsce, albo w ogóle zaproszenie do teatru, kina, na wycieczkę, czy coś takiego, no to, to jest bardzo fajny prezent i, i właśnie taki, tylko znowu, to już jest dobrany prezent indywidualnie.
Mhm. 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 A jaki na przykład jest prezent, który kobiety kupują mężczyznom, a mężczyźni tego nie lubią?
Nie mam pojęcia.
No dobra.
Nie mam pojęcia. Nie wiem, kojarzy mi się tak ostatnio w radiu, jak byłem, pani redaktor mówiła, że, że skarpetki są takim prezentem uniwersalnym.
Tak, chociaż nie, bo jak ja noszę cały czas spódnice czy sukienki, to skarpetki akurat nie, ale kiedyś dostawałam dużo skarpetek na e, to zwykle jakichś tam śmiesznych czy coś, chociaż no nie zawsze. No, to powiem Ci, po prostu fajne skarpetki, no nie są złe. Ja tak jednak trochę to jest takie, to ja tak, to jest praktyczne, trochę śmieszne.
A czy to jest praktyczne?
Też no skarpetki się dostają od no, bliższych osób, no bo nie wiem, no nie kupisz, nie wiem, szefowej czy szefu <laughs> po prostu skarpetek. Nie, no tak może nie, nie wypada. No także, no taki śmieszny prezent, ale ja, ja nie jestem, słuchaj, totalną przeciwniczką skarpetek.
Nie, totalnym przeciwnikiem nie jestem, natomiast no jest, mówię, to jest praktyczne i jest takie, nie jest może indywidualne, tylko może być dla każdego, o tak.
Mhm. Mhm.
Ja lubię prezenty takie, które są... A czy ja jak kupuję? Lubię dobrać, żeby ta osoba wiedziała, że to jest dla niej, a nie dla kogoś innego.
Mhm. A takie prezenty, które zawsze ym, będą na miejscu, będą ok?
Mam znowu powiedzieć książki? <laughs>
<laughs> Nie, no bo to zwykle są kwiaty i czekoladki.
Tak, to, to zwykle pasuje.
No chyba, że się ktoś odżywia zdrowo, to wtedy nie. Ale...
Tak, chociaż ja kiedyś dostałem w prezencie od jednej swojej klientki kwiaty, natomiast pani pochodziła z wschodu i, i tam zwyczaje są inne i, i mówiła, że no u was w Polsce to tak raczej się nie praktykuje, żeby kobiety mężczyznom dawały kwiaty, natomiast u nas już tak i, i ja chciałem panu podziękować po naszemu za, za tą sprawę.
Mhm.
To było też takie no, całkiem miłe, bo no właśnie, bo te zwyczaje są zupełnie inne w innych miejscach na świecie, ale są no fajnie, że ktoś po swojemu chciał podziękować.
No. Mhm. Mhm. I co? Chyba na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy coś jeszcze chcesz tu powiedzieć.
Nie wiem, zastanawiam się. Chyba nie, no to jest taki temat prosty, łatwy, no i przyjemny, tak?
No, tak.
Prezenty są zawsze przyjemne.
Chociaż powiem Ci, jak chodzę i nie wiem, co mam kupić, a czas goni, to jest takie <laughs> trochę stresujące. No, ale ogólnie zawsze można podpytać. Nawet jak nie tą osobę, jak chcemy zrobić niespodziankę, to jego męża, żony, mamy, czy tam kogokolwiek. Znaczy nie kogokolwiek <laughs> właśnie.
No nie, myślę, że tak założenie kogokolwiek, jakbym podszedł do obcego faceta na ulicy i zapytał, co mam kupić swojej żonie, to tak.
<laughs> Nie, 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 kogokolwiek, kogokolwiek z bliskiego tego, no, otoczenia. No, także dajcie znać, co wy kupujecie na prezenty, jak nie macie pomysłów, albo jaki prezent najfajniejszy dostaliście w życiu.